Spakowany. Koniec kolejnej amerykańskiej przygody. Czas wracać do Europy. Lecimy sobie z Wilmington do Ostrawy. Ostrawy w Czechach. osiem godzin pięćdziesiąt minut lotu. Nie jest źle. Postaram się coś nagrać, żeby było. Fajnie. Ja jestem zadowolony. Posiedziałem w Stanach. Teraz wracam sobie do domu, odpocząć. No, znaczy, co prawda tam trochę biurowej pracy, ale sobie odpocznę w domciu, a potem chyba mam symulator. Więc yy, fajnie. Dobra, lecimy.
Tak wygląda.
Nie ma asfaltu, to jest beton.
To kombajn jest przecież.
I podjeżdżali pod recepcję hotelu.
Ale amerykański kombajn.
Tak, case.
Ale że to był luty i były przymrozki.
No i dobra, już w domciu. Wróciłem do domu i co tutaj zastałem? Po powrocie z Ameryki zastałem w domu burgery zrobione przez moją myszkę. Ciekawe, czy ja mam takie rozwarcie paszczy, żeby mi to wejszło. No ale zobaczymy. <laughs> Jest jakiś szał ostatnio z nowy dzik Orange. <laughs> Tam nie jestem fanem dzików, ale śmiać mi się chce, bo poszła jakaś taka fama, że w jednej żabce tutaj niedaleko mnie, jak podejdę i zapytam się pani, to ona mi spod lady sprzeda tego dzika, bo jeszcze nie można ich sprzedawać. Czy nie można ich eksponować? Nie wiem w sumie, co, co nie można, ale musiałem pójść do jednej konkretnej żabki, gdzie jak się zapytałem pani, czy mi sprzeda takiego dzika, to ona poszła na zaplecze i przyniosła mi. <laughs> To w ogóle spod lady dzik. Masakra. W mojej opinii najlepsze auto na świecie, jeżeli miałbym wybierać i wybrać jedno auto, które bym mógł mieć cały czas i które jest najwspanialsze ze wszystkich, Ford Mustang. I tutaj w najfajniejszej moim zdaniem wersji, w białym malowaniu, sześćdziesiąty piąty rok, G T trzysta pięćdziesiąt. Pierwsza taka próba Forda, żeby usportowić Mustanga, bo Mustang nigdy nie był jakby taki sportowy, tak? To nie są sportowe auta.
Ale oni chcieli udowodnić, że też potrafią być szybkie i sprawne na torze. No i wypuszczono wersję właśnie G T trzysta pięćdziesiąt. I moim zdaniem to jest najcudowniejsze auto, jakie w ogóle jest. <clears throat> No może kiedyś sobie sprawię takiego starego Mustanga, może nie trzysta pięćdziesiąt, bo pewnie teraz trzysta pięćdziesiąt to pewnie z milion złotych kosztują, ale, ale takiego starego Mustanga z jakimś fajnym silnikiem V osiem, to by było coś, zwłaszcza właśnie w tej wersji Fastback. Zresztą tu zobacz, to jest Gran Turismo siedem i naprawdę to jest taka platforma, można powiedzieć, bo nawet nie tyle gierka, co platforma, żeby zapoznawać się z motoryzacją, oglądać te samochody, celebrować to, ten kunszt inżynierii, połączenia inżynierii ze sztuką. Piękna rzecz, uwielbiam. Ja sobie czasami właśnie tak włączam te tryby Scape i podziwiam po prostu te samochody. No w tej chwili, jeżeli jesteście fanami motoryzacji, no to ciężko znaleźć w jednym miejscu tyle pięknych samochodów, a w Gran Turismo grafika jest na tyle piękna, że naprawdę mo- można to sobie podziwiać i jest co oglądać. Polecam Wam, jeżeli się interesujecie motoryzacją oczywiście, bo na przykład moja dziewczyna jakby to zobaczyła, to powiedziała, że taki złom stary <laughs> jest. No, no taka jest. Pokazuje, jak jedziemy Mustangiem, to ona uważa, że ten mój Mustang to też jest złom. No, nie interesuje się motoryzacją, nie zna się na tym. No. Co mogę powiedzieć? Są święta wielkanocne. <clears throat> Montuję dla Was filmik. No, tutaj widać mały spoiler. <clears throat> Jem ogórki kanapkowe. Dobra. Dawno nie jadłem tak dobrych ogórków kanapkowych.